Robert Hill. Proszę Państwa, ja wiem, że już naprawdę podziwiam Państwa za wytrwałość i dziękujemy zaraz, że mamy taką publiczność. Nie wiem, czy jeszcze mamy, możemy coś zagrać i zaśpiewać. Bo jeszcze mamy dwanaście utworów po szesnaście zwrotek. Możemy? Po co to gadałem? No po co? Mili Państwo, słyszałem. W podziękowaniu dla organizatorów, dla pani dyrektor, pani Eweliny, naprawdę macie przesympatyczną panią dyrektor, szanujcie ją. Coś wiem na ten temat, bo ja pracuję w Ośrodku Kultury właśnie w Kaźmierzu. Jest to Biblioteka Publiczna i Centrum Kultury w Kaźmierzu i też jest tam pani dyrektor. Też ją szanuję. Gdyby ona mnie nie szanowała i tego chóru kameralnego Fermata, to byśmy dzisiaj u Państwa nie byli. Zrozumiałe, prawda? To co, że musiałem dwa tygodnie prosić na kolanach. Dla Państwa także i dla tych, którzy śpiewali razem z nami, to jest taka nagroda muzyczna. Myślę, że też Państwo znacie, nawet nie pytam z jakiego rynku muzycznego, bo teraz podobno to, co jest wszystko ze wscho- ze wschodu, to jest niedobre, ale muzyka jest ponad podziałami. Państwu, organizatorom, pani dyrektor, jak wspomniałem, chcemy ofiarować milion, milion białych róż. Jak Państwo słyszycie, widzicie, mamy taki kwiecisty repertuar. Posłuchajcie Państwo jeszcze raz wszystkim wspaniałym zespołom publiczności w Bystrzycy Kłodzkiej, obsłudze, technikom, pani Alicji, która to nagrywa, jest wersja live. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, kochani. Tak jak było powiedziane, cieszmy się ze wspólnego święta niepodległości. Nie dzielmy, tylko łączmy i się szanujmy. Wszystkiego dobrego.
Chodzisz znów nie wiem gdzie, mijają noce i dnie. Czy myślą swą wrócisz tu? W sercu mam wciąż jedną z róż. Milion, milion, milion białych róż. Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie, nie wiem gdzie będziesz ty. Milion, milion, milion białych róż. Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie jedna z nich. Milion, milion, milion białych róż. Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie, nie wiem gdzie będziesz ty. Milion, milion, milion białych róż. Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie jedna z nich. Już nastał ten letni czas, a w sercu mam dwoje nas. Sto myśli, a pośród nich tą jedną, że jesteś ty. Pamiętam wtedy ten dzień, ty rzekłaś, że nie chcesz mnie. Odchodząc nie mówisz nic, w milionie róż smutek tkwi. Milion, milion, milion białych róż. Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie, nie wiem gdzie będziesz ty. Milion, milion, milion białych róż. Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie jedna z nich. Milion, milion, milion białych róż.
Dla Państwa.
Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie, nie wiem gdzie będziesz ty. Milion, milion, milion białych róż.